Hejka siemka, witam serdecznie. Środa, osiemnastego czerwca, piętnasta pięć dokładnie tak. Ja prosto z pracy, można tak powiedzieć, do lasu. Eee, no pogoda świetna, no upał jest dwadzieścia siedem stopni na termometrze, ale w lesie, w cieniu jest chłodno. Eee, postanowiłem się tu wybrać, że tak powiem, w mój las. Eee, przejść się w kierunku tego dęba z dziuplą, e, nadstawy, zatoczyć takie kółeczko, zobaczyć, spatrolować oczywiście tutaj teren. Tak więc tu mamy taką miejscówkę, zobaczcie sobie. Po prostu chcę iść tam, w tamtą stronę, w kierunku torów, potem wzdłuż torów, potem gdzieś tam, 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 tam po przekątnej daleko są stawy i potem wrócę stamtąd, właśnie przyjdę w to miejsce i wrócę tam do samochodu zaparkowanego właśnie obok stadniny koni. No i propos tej stadniny, no to oczywiście pozdrawiam serdecznie. Wczoraj tam dziewczyny, które spotkałem w lesie, one właśnie były na koniach, o, z tej stadniny tutaj. No i zostałem zaproszony na przejażdżkę wraz z żoną, tak jest mi niezmiernie miło. Myślę, że na pewno skorzystamy i co? No i będzie flaming na koniu? <laughs> No, może być ciekawie. Dobra, idziemy przed siebie, pogarniamy. Ja będę miał coś do powiedzenia, no to będziemy się odzywać. A więc taka miła niespodzianka ze, ze strony właśnie stadniny koni Brożka. No i świetnie, jest fajnie. Oczywiście ze mną rękawice, torba, także zobaczymy, czy coś padnie. W lesie naprawdę zrobiło się sympatycznie. Jest naprawdę świetnie, oczy można mega nacieszyć. Tu po mojej prawej stronie, no to tam w tych krzaczorach ta miejscówka, to te krzesła z tego lasu wyniosłem. A cię teraz coś tam tego nie widać. Ciemno, pozarastane. No i tak, a my ciśniemy tutaj przy ciebie ścieżką. Na razie w miarę czysto. Jak sądzicie, będą jakieś śmieci, czy nie będą? Tyle razy już tędy chodziłem, że powinna być tylko świeżynka, nic starego, no ale zobaczymy, może coś starego się odkryło, ujawniło. Eee, no wczoraj premierka, oj, <laughs> wczoraj premierka ze sprzątania lasu bardzo późno była, tak jak mówiłem na szorcie. No i co? No i było spora frekwencja ku mojemu zdziwieniu. Eee, także sporo, sporo osób nowych załapało się do pierwszej trzynastki. No także myślę, że te osoby się pojawią na tej premierce. Myślę, że ona będzie wcześniej. A tutaj coś takiego jest. Grzyb. Taki grzyb. Pogryziony.
Nie wiem co to. Nie zbieram, nie zabieram, ale widzę, że tutaj rośnie drugi. Fajnie to wygląda. A więc jak coś, to grzyby są w lesie. Grzyby są. Pociągi też śmigają. Także świetna jest ta trasa. No i tak, na razie czysto. Zaczęła się to taka najbardziej tutaj urokliwa trasa. Przemierzyłem też kiedyś tą drogę wspólnie z Dawidem, z Goliatem. Pozdro, Dawid. Ścieżka prowadzi właśnie prosto pod takiego starego, zabytkowego dęba, że tak powiem, zabytkowego, pomnik przyrody, dąb z dziuplą. Gałgan go ochrzcił, że to jest dąb Artek. Tak, u, u niego tam w okolicy jest dąb Bartek, a tu jest dąb Artek. I coś tu widziałem, czy nie widziałem? Coś widziałem. Nie, to światło się świeciło, patrzcie, no. Jest czysto, jest czysto i to bardzo cieszy. Oby te paprotki niczego nie przykrywały. Dobra, ciśniemy pod dęba. No i tak, jest i on, dąb Artek. <laughs> Jak to wszystko tutaj zarosło, jak to zazieleniało. Ważne, że dąb jest zielony. No bo tak się martwiłem, że on coś jakiś taki suchy. A jednak późno, że tak powiem, tutaj listki na niego wskoczyły. Patrzcie, jak to paprocie to świetnie obrosły. Kto oglądał poprzednie odcinki, no to wie, że tutaj była sama taka trawa. Sporo z tej trawy też powychodziło. Butelek, nie butelek. A teraz patrzcie, jaki tam jest gąszcz. Normalnie jak w puszczy. I co? To w dębie. Sucho. Tu też jakaś paprotka próbuje rosnąć. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie z bliska. Super miejsce. I patrzcie, nie było konieczności ubierania rękawic, ani żadnych śmieci nie ma w torbie. To jest fajne. No i tak, korzystając z okazji, w tych pięknych okolicznościach przyrody, tak, przy tym naszym pomniku przyrody, chciałem pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na premierce e, wczorajszego filmu ze sprzątania lasu, czyli ostatniego. No i było trzynaście osób się pojawiło, szybciutko i lecimy z pozdrowieniami. A więc pierwszy był Wojciech Kostecki, pozdro serdeczny Wojciech. Drugi był Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. Trzecie Czyste Giery, a więc pozdro serdeczny Wojtek. Czwarta była Beatka, pozdrawiam cię serdecznie Beatko. Piąty był Bogdan Stelmaszczyk, pozdro serdeczny Bogdan. E, szósty był Herixus, a więc pozdro serdeczny Herixus. E, siódmy Stanisław P, a więc pozdro serdeczny Stanisław. Ósma była Ewa P. z Gdańska, pozdrawiam cię serdecznie Ewo. Dziewiąta była Witka, pozdrawiam cię serdecznie Witka. Dziesiąty był Tomasz Gawenda, a więc pozdro serdeczny Tomek.
Jedenasty był Goliat, a więc pozdro serdeczny dla Dawida. Dwunasty był Bimbrownik trzysta szesnaście, a więc pozdro serdeczny dla Bimbrownika. I trzynasty cztery minuty, a więc pozdro serdeczny dla kanału cztery minuty. Pozdrawiam Was serdecznie. No i przy tej okazji zawsze pozdrowionka i podziękowania dla wspierających oczywiście kanał Flaming Recykling i są to Lechu jeden dziewięć osiem dwa, Maniek, Mariusz Pan, Beatka, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek i Neodymowy Kasta. Wielkie dzięki dla Was za właśnie wspieranie mojego kanału w sprzątaniu lasu. No i co? No jeszcze nic nie wysprzątałem, jeszcze nic nie znalazłem. Nie, żebym się martwił, no. Jest fajnie. Super spędzony czas w lesie. Troszeczkę się trzeba było napracować, żeby tu było czysto. No i są efekty. No to nic, no biorę pustą torbę. Śmigamy tam nad stawy. Opuszczamy to piękne miejsce. I widzimy się nad stawami. No i tak, ja już nad stawami, ale patrzcie, jak to wygląda. Pikseloza jedna wielka. No ale tak pięknie zakwitły tutaj lilie wodne. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale jest przeuroczo. Dobra, pochodzimy, pokręcimy się tutaj koło tych stawów. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda. Tam jeszcze łabędzie z jakimiś mały, małymi łabądkami pływają. No jest przesympatycznie. Tak więc zachęcam wszystkich tutaj z okolic Tychów na takie właśnie spacerki. Możecie tutaj wpaść na żwaków. Jest czysto. <laughs> Jest tak właśnie bardzo ciekawie. No i jest elegancko. Tam już widzę, wygrzewa się różowa flamingowa. A więc co, no ubieramy rękawice. Żaby tu jakieś pouciekały. No. Ale generalnie jest fajnie. Dobrze, zbieramy tigerka. Coś tu było w ogóle działane, jakiś tu był wynalazek, patrzcie. Kijek bity, patyk bity. Jak ja nienawidzę takich właśnie tematów. Jakaś czyjaś zabawka i potem hyc wyrzucone, nie? Dobrze, nie będziemy tego rozbrajać. Trafia fan do, do, do torby. Pierwszy. Ale coś tu widzę, jakiś papierek przysłowiowy. Folioczek. Nic, bierzemy, no. A więc są już śmieci. Można nazwać, że to już jest odcinek ze sprzątania lasu. Stawy w lesie. Tu jeszcze folioczek. No. Ale generalnie jest elegancko.
Jak cały ten, ten staw też kiedyś obszedłem w koło, tam znalazłem taki nóż survivalowy. Sprzedał się na targu staroci, od razu poszedł. Wszystkie zresztą te stawy obszedłem dookoła. Dobrze, wchodzimy w las i tutaj się porozglądamy na obrzeżach. No i patrzcie, jaka sytuacja. To jest to miejsce, gdzie było miejsce po ognisku, ziemniaki były zostawione i też tych śmieci było sporo. I patrzcie, przyroda odebrała to, co jest jej. Tak to wszystko zarosło. Wiadomo, że znalazłem jakieś pozostałości. Tu papieżok, tu foliok. Folioka weźmiemy. No tak. Miejsce po ognisku zostało, ale wszystko wokół zarosło. No, ciekawie. Idziemy jeszcze tutaj nad staw z tej strony. I tak to wygląda. Rosną piękne roślinki. I tutaj ktoś coś zostawił. Słoik z jakąś ziemią. Widocznie robalek ktoś w słoiku miał. Zakrętki nie ma. Nie widzę. Słoik weźmiemy. Kapselek tylko zgarniemy. Oby butla w krzaki nie poszła. No to popatrzymy w krzaki. To różnie to bywa. Tu papieżoki. Takie wyczucie do krzaków człowiek ma. Idziemy dalej. Taki spacerek. No i nad samym brzegiem stawu, patrzcie. Stary temat, naprawdę, naprawdę mega stary. Też pecik. Dobrze, że zakręcony. Pyk. I się zaczęło. No i tutaj mamy generalnie takie miejsce, w którym mi się marzy nocleg. Już kiedyś o tym mówiłem. W planach jest zamówienie sobie właśnie hamaka z moskitierą i na przykład tutaj przybyć w takie miejsce. Atrakcje są, wykąpać się w stawie. Pewno mułu po kolana by było. No ale nic, jakaś kiełbaska z ogniska. Taki, że tak powiem, lekki bushcraft, nie? Co wy na to, bo ja jestem na sto procent przekonany, ja wiem, że to zrobię. Kto mnie zna, no to wie, że <laughs> za jakiś czas będzie nocowanie w lesie. Taką jakąś zajawkę mam. No i tak będąc właśnie na jednym z moich spacerków leśnych, to chyba w tym miejscu, albo gdzie, no gdzieś w tej okolicy właśnie widziałem ekipę właśnie na hamaczkach. Między tymi, tymi drzewami, hamaki elegancko zawieszone. No i ciekawa opcja by była, nie? No, tam kiedyś jak o tym wspomniałem, to sporo chętnych się zgłosiło, żeby tu przyjechali nawet do mnie, do Tychów. No i mogłoby być ciekawie, nie? Takie nocowanie w lesie. No ale nic. Porozglądamy się tutaj. No tutaj, patrzcie, jest taka miejscóweczka.
Ognisko też tu jakieś palone było. No i ciekawie by było, nie? Rozpęd, skok i plusk do wody. No okoliczności świetne. Tak więc dobrze. Opuszczamy stawy, że tak powiem. Przyjdę do domu, to się porozglądam po internetach za tymi hamakami i pewno kupię co. I taka jakaś drobnica. Papierek po jakimś energetycznym batoniku. Spory kawałek za mną. Tutaj taka krzyżówka w lesie. Eee, swoją przygodę rozpocząłem w tamtym miejscu, tam, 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 tam. A więc wracam, wracam tędy. Zobaczymy, co tu jeszcze na tym odcinku drogi się trafi. No tak podsumowując, no to tak. <laughs> Ludzi jeszcze żadnych w lesie nie spotkałem. Chyba to jest jeszcze za mało czasu. Albo za wczas, o nie? Albo za gorąco. No, może i tak być. Jutro pewno będzie więcej. I dalej będzie pewno więcej, no bo wiecie, zaczyna się dla niektórych długi weekend. No i wpada papierek. No i tak, trasa przebyta. Za wiele nie wpadło, tylko te papierki z batonika, tak, i z cukierków, z tego co kojarzę. No jesteśmy w punkcie wejścia, albo w miejscu wyjścia teraz. E, no to, no śmieci nie ma dużo, ale spacerek zaliczony też, tak dla zdrowotności. Bo tak patrząc na zegarek, to równiutką godzinkę jestem w lesie, cały czas w ruchu. Kilka skłonów wykonanych, żeby podnieść właśnie te, te śmieci. E, a więc to też tak troszeczkę właśnie dla kondycji, dla zdrowotności. Ja oczywiście gorąco, gorąco polecam właśnie taką formę spędzania wolnego czasu. Nazwę to tak troszeczkę odpoczynek po pracy. <laughs> Ale może i tak właśnie trzeba się nieraz e, dotlenić, przejść, zrobić coś innego i można teraz śmiało wrócić do e, codzienności. No bo trzeba jeszcze trochę podziałać, nie? Jutro wolne, jakieś zakupy trzeba zrobić. No coś trzeba pokombinować. Tak sobie myślę, że może jutro rano pojadę na poziomki. No, bo poziomek ostatnio sporo w moim rejonie jest. Przemyślę to sobie. No i co no, nie ma co przyciągać. Ja już na skraju lasu.
Niewiele tego jest, ale oczywiście wychodzi to ze mną. Las w miarę czysty, gotowy na przyjęcie gości. E, świetny, świetny spacerek, tak podsumowując. E, bardzo urokliwe miejsca. E, muszę sobie zaplanować właśnie ten, e, że tak powiem, nocleg w lesie. E, no, na sto procent jestem przekonany. Zrobię to, zrobię to. Poszukam sobie tego hamaka z moskitierą. No i co, no nie ma co przyciągać. Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka siemka, czekam na Was i coś tam jeszcze. <laughs> No i co no, hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!